Siemano, jestem Roland, a jest dzisiaj ze mną Bezi, Maxior,
Hej.
Cześć.
Człowiek, człowiek, Maxior.
Ma... <laughs> Człowiek Maxior, tak, pechowiec, Majki i Remus.
Cześć wszystkim.
Siemano.
I gramy w M T A.
Dobra, to wy gdzie lecicie tego?
Nie jedziemy.
Ej, ty może podwieziemy was, wsiadajcie.
Próbujemy zgubić Maxiora, bo on jest pechowiec.
Ale nie no, lepiej nie jeździć piątkę, bo to się u nas zawsze źle kończy.
No dobra, to nara.
Jedźcie już indziej.
<laughs> Macie, macie Maxiora, hehe.
Mhm.
Macie, macie Rewicz.
Ej, przejdziemy, przejdziemy.
Pomożecie?
Pomożemy.
Ej, mam tylko dziewięć slugów.
Ej, mamy tylko paliwa.
Kto mle się go do?
Szlugi.
Ej, Maxior, mam pytanie, masz może haczeta?
Ja mam.
Nie, ty będziesz miał.
Jest, dobrze, jest!
Ej, ja, ej, ja was nie pojmuję. Macie tyle pojazdów, a z buta chodzicie.
No.
No i co?
No bo itemy, my nie mamy picia jedzenia w ogóle, nie? I medykamentów nie mamy, więc to będzie bez sensu.
Ja na przykład takich rzeczy jak picie jedzenie nie, używa, nie używam od paru dni.
<laughs> Bo tylko umiera specjalnie.
Ja się ciągle zabijam. <laughs>
O, typek, typek!
Bo grasz albo robisz sobie kanapkę trzy dni.
Ja... O, ale wyłapał!
Zatrzymaj się.
Strzały słyszałem.
O, ale wyłapał!
A ja nie.
Znowu.
Załapa- a ja zabiłem.
Jak Remus mu wyciągnął, nie? Ej, chcą nam dać na farmę Sancheza. Fajnie.
Ogólnie może powiemy, dostaliśmy dwa pojazdy od kogoś podprowadzone pod bazą stałe ze wszystkim. Prawie zabiłeś Rolanda.
Nie, Roland, Jezus. Ej, czemu idziemy na plażę?
Na odwrót.
Pamiętam, co tutaj się wczoraj działo.
Nie,
Padel, nie chcę.
No, zabiłem dwie osoby.
tam, tam jest diabeł.
Ty to Winchester,
Diabeł to siedzi...
Siedzi w tobie, dokładnie!
Winchester się zatrzymał.
Wiesz co, ja ci powiem, gdzie diabeł siedzi. Diabeł siedzi w rękach i nogach Beziego, bo ani nie umie skręcić dobrze, ani nie umie kurwa gazu dobrze kliknąć.
A mi się dobrze z Bezim jeździ.
Bo ty po prostu masz obciążenie, kurde, walisz masę, masę i nic więcej, nie?
Tak, dobrze. No.
Gdzie lecimy? <laughs>
Walisz masę i kłada nam do przodu przechyliło wtedy.
Ej, może pójdziemy przestawić ten wieżowiec, co? Wbijamy się tam?
Aha, no tak, dobra, to idziemy.
Kreple i no je.
Tam się ba... i tam item respią.
Ogólnie dzisiaj jest tuż z czwartej, abyście nie wiedzieli.
A tam na tym mogą się...
Widzowie mogą nie wiedzieć. Kiedy...
Nie przejedziesz tędy.
No, u Maxiora tłusty czwartek jest w kwietniu aktualnie, nie?
Ja nie przejadę. Nie chcę tam, ja chcę tu.
Taki mem zrobić, taki Maxior i tłusty czwartek, hmm, dzień jak co dzień.
A. Ej, gracz leciał na lewo. Patrz, lewo, lewo.
Gdzie?
Tutaj.
Ej, co tu jest?
Czemu niby dzień jak co dzień? What?
No, że dużo, nie tak, że dużo pączków, takie masa.
No.
Ej, w ogóle ty czajcie dzisiaj tego farta.
Zawracaj, zawracaj.
Bez Powiedzieć ci coś?
<laughs> Co znowu zrobiłeś?
No powiem ci mojego farta, Roland nie zwył z tego, ale może ty zwyjesz. Ty pewnie tak, ale Roland cicho.
Log.
Ej, lognął się.
Takie
Co ja ci,
Log.
coś. No, pączki mam w domu, nie?
ja mam to powiedzieć?
Przed chwilą poszedłem sobie zjeść, nie? No i tak, no pierwszego jem, takie mniejsze, nie?
Co tam jest?
No i zjadłem pierwszego, nic nie, nie było, nie? Żadnego nadzienia, nic. Idę się spytać, z czym te pączki są? Z dżemem. A ja kurwa nic nie miałem, nie?
<laughs> Człowiek Maxior. Właśnie wczoraj Maxior nie miał nam nawet mema wysłać. Był, było białe tło i napisy.
No.
Jedź tutaj, bo tu dobre itemy się respią.
Bo wy takie cheatery jesteście.
Ale mogą też...
Dobra, ej, ja tu idę. Ty jedź crash składem.
Haker Bonzo.
Ale wiesz, że mamy jeden paliwa?
Ty, jakie dobre itemsy tu są.
No ale paliwa nie ma już.
No to jedź, zatankuj czy coś.
A ja nie wiem, gdzie tu jest stacja. No nie ogarniam Las Palmas.
To jest Los Santos.
Ej, dobra, mam karnister.
Widzisz, można.
Można.
Powiedz mi...
Mocno.
Ej, patrz.
Jak można... Nie, nie rozumiecie, ja to zaśmiałem dzisiaj pączki tak, żeby się wylewał ten dżem, nie?
Olo, ile tu typów jest.
No, <laughs> tak samo miałem.
Gdzie?
Tu patrz, dwa ciała.
Takie fajne mięciutkie, a ten bez dżemu, nie?
Ej, lul, to ty tam jesteś z tą bronią na plecach, nie?
Ja dzisiaj zjadłem...
No.
E, raz, cztery pączki i dużą pizzę.
No kurde, grę mi wywaliło.
Ej, gościu myśli, że nas zabił, bo, bo ich pięknie co, co zrobiłem, ja mm, chciałby. Tu gdzieś, tam jest stacja, dobra.
Dobra, biegniemy.
Gdzie tu jest wejście do tego, z, z tego?
Stacja, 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 stacja.
No to najpierw pod skate chodź.
Jak po Sky trzeba tam iść i aż iść?
Przecież to jest przy skejcie. Metr od skate'u.
No, ten obok skate'a.
Ej, tu się nie da przejechać.
No przecież to jest ten najwyższy budynek, geniusze.
Co?
Fuck, serio.
Tu jest najwyższy budynek przecież.
Wód.
No to o czym wy gadacie w jakimś budynku piętrowym?
Kurwa, chodź na skate i dopiero od skate'a pójdziemy.
Ale miałem laga.
Jak was? No mi, ja też cofło dużo.
No nie?
A mnie nie, hehe.
Znowu cofło.
Pist.
Pech jest.
Jest dogoń mnie.
O, o.
Ty, ty, ty.
Ej, kopcimy się.
O, tu, tu będzie ten wieżowiec.
Dobra, zaraz cię mam.
Za trzy, dwa, jeden. Jeszcze kawałek. trzy, dwa.
Adin, Bowgrad, panie Maju.
Tu gdzieś jest stacja, nie?
Adin, motherfucker.
Na prosto chyba. A, prosto.
Ej, w sumie możemy iść sobie tak przez skate'a, zabić parę osób.
Gdzie ten budynek jest, ty mi powiedz lepiej.
O, picie, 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 picie.
Bo cię zabiję.
No na skate'a idziemy, tutaj.
Czekaj, zaraz zejdę jak coś.
Babao?
Dobra.
Tutaj ten, patrz, ten, ten oszklony. Tutaj.
Co ty dupcys?
Chodź. No tu jest wejście, kurwa, patrz.
Chodzimy, Adin.
Dobra, to wy pierwsi, panowie.
O kurwa diabeł.
Ej, strzelają!
Boże, się wystraszyłem.
Kurwa, ja też się wystraszyłem. Kurwa, gdzie kolejne piętro?
Adin, panie Maju?
Ej, słyszeliście te strzały?
Nie.
Jestem wyżej.
O nie, tu jest człowiek Maxior, ucieka!
Ej, ucieka, ty, gdzie są te typki?
Gdzie, gdzie tu się dalej wchodzi?
Nie wiem.
A można stąd strzelać do ludzi w skejcie?
Czekaj, zejdź, zatankuję.
To ty? To ty, dobra.
To ja, spoko, to nie człowiek Maxior.
Człowiek ma.
Człowiek Maxie.
Jezu, to człowiek Maxior! Spokojnie. Dobra, do góry.
Dobra.
Ja słyszałem, że to jest mnóstwo itemów.
WoW itemów tak bardzo, WoW.
<laughs> No nie.
Takie rzadkie.
Gdzie ty, Remus, poleciałeś?
O! Jest! Idę, idę na pierwsze piętro, idę na pierwsze piętro, zaraz restart itemów.
Ej, restart item.
O, to ja idę z góry, to ja idę na samą górę.
To robicie, prze robicie przerwę czy... <laughs> Sorry.
Nie.
Robicie cięcie?
Dobra, to prowadź, prowadź, prowadź.
Nie, jedź, jedź, bo ja mam slugi.
Szlugi.
Smoke weed every day.
Smoke weed every day.
A!
<gasps> Człowiek Maxior jest obok mnie!
A, a, a!
Ej, kurde, ej, czemu mnie straszycie?
Będzie nie zabijaj mnie, bo nie mam itemków. Co mnie to obchodzi?
Zaraz będzie Skate Park L S mode hardcore on.
Chuj mnie to.
Mody hardcore, kurde ten.
Hardcore mode activated.
Ty jedź na ten skatepark. Jedź, jedź! Zakampimy się na tych ciuli.
Run, Mikey, run!
Nie. Go, Forest!
Run, Forest, run. Wy jesteście na skejcie, nie?
Mhm.
Nie, my jesteśmy w tym wieżowcu dobudowanym.
No.
Dobra, trzeba trafić na skate'a, a ja mam problemy zawsze.
Jezu, Majki, przed chwilą tam byliśmy.
No ale to nic nie znaczy.
Szybko, zanim będzie lag.
Dobra, już wiem gdzie jest.
Log!
Nie lag.
Zdążymy!
Nie zdążyłem.
Ej, wiesz o tym, że człowiek Maxior do ciebie idzie?
O kurwa!
Co?
Nie, nic.
E, ale cofka.
Ciu, wylezę przez szybę, nie?
Bo... Masz szczęście jak ja wczoraj.
Ej.
Ale...
Ale nas cokwo.
No, jesteśmy na stacji, nie?
Umyj paździerz.
U Szyklera by nas wyjebało i musielibyśmy czekać dwadzieścia minut.
dwadzieścia trzy lata.
dwadzieścia to mało powiedziane.
Pies, co ci pies?
Jak tam był network, to ja wyłączałem i wracałem po godzinie.
Smoke weed. Jeszcze to pojazdy szło znaleźć na środku San Fierro.
No, jeszcze tak wszystko było, nie?
Ja wypadnę przez tego, nie?
Smoke weed. Trzeba skakać.
Trzeba, trzeba było chodzić blisko szyb, no.
Trzeba by... No bo ty na tym piętrze byłeś przed chwilą.
Dobra, ty, ty byłeś.
Remus, jedziemy.
Ile, ile, ile to trwało? Minutę?
Co,
Jo, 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 jo,
No, na,
nawet nie.
jo, jo.
nawet nie.
Pół minut.
Ale boję się, że będzie jeszcze jeden.
Nie będzie.
Kurwa, o dobra.
Już nie umie, nie umiem znaleźć itemów, nie?
O, bierzcie jedzenie i picie.
Ej, szybko jedź, zanim jakiś typ... Ej, ty stary jeździć nie umiesz.
Ty, nie mogę wyekwipować niczego.
Nie mogę przejść przez marker.
Ej, tam ktoś jest?
Jeszcze lagi są.
Przeszedłem.
Lagi.
Ja też, o.
Nie weszłeś.
Lagi są, lagi, lagi, ale mu... O ile rzeczy! Zbieramy!
Czekaj, bo... O, jestem już.
Dobra, to to wy.
O lol!
Ile itemów?
Co jest pode mną?
Co?
Mają by...
Ile tu jest
<gasps> Ty, ile tu itemów, A K C, ammo i w ogóle.
O.
Wszystko tu jest.
Ej, a to...
Ty C Z-kę znalazłem.
A...
<laughs>
Znowu nie mogę przejść przez marker, o mogę. Też chyba mam...
O.
Nie, mam, mam infielda. O, mój panie kochany.
Ja mam M cztery i...
Ej, ej, zbieraj te itemsy.
i shotguna.
Jak ja to kurwa zrobiłem, że wyszedłem?
Zbieram!
Okej.
Ej, nitro,
Człowiek Maxior.
Network.
ej, wywaliło.
Network, wywali!
Wyjebało mnie.
Nie.
Co to jest? Co to kurwa jest?
<laughs> Ja pier...
Sprawdziłeś, nikogo w domu nie ma?
No.
<laughs> Czekajcie, zobaczę, czy ktoś jest w domu.
To dobrze.
Zaraz.
Dobra, to cięcie robimy, nie?
Przynajmniej ja robię.
No po co? No przecież za piętnaście sekund wejdziesz.
A w sumie.
Zaraz by byliby...
Ale u mnie render będzie trwał dłużej, więc ja robię u siebie cięcie.
Głod? To taki jest?
No.
Fajne to.
Fajne to.
E, gdzie jest nasz kład?
Ukradli?
Jest. Co mam wziąć?
Bierz te itemy, tu są jakieś sody, H trzy.
What the fuck, ile tu rzeczy jest?
A ty żyjesz jeszcze?
The fuck, przed chwilą mi gracz wyszedł, nie wiadomo z dupy chyba.
No, ja przybierę itemy.
Ja szukam, wiesz, jakiejś broni czy coś.
Smoke weed every day.
Ej, jakie tu są dobre itemsy? M cztery znalazłem.
Wow, ja też znalazłem.
E, binokula.
Ja tutaj mam tyle ammo, że to jest magic.
Akamagi.
Trzech backpack.
What the fuck? Ile tu tego jest?
Gdzie?
No.
W tym wieżowcu?
No, no nie!
No.
E, hatchet.
Ty, ty. O, coś mam.
Życie ostre jak maczeta.
A i zaraz tu jakieś typy się zlecą.
M tysiąc dziewięćset jedenaście szybko magii.
No.
Podjedź tu po mnie, ziomuś.
E, ale ten rower stoi na środku skate'a.
Musimy się śpieszyć, ludzie, tyle wam powiem.
Kiza miała. Wziął mój ogile.
E, opona.
Tak, wziąć, czekaj, wypiję coś.
Bierz tego kłada.
Kurwa.
Ej!
Mój pączek może poczekać.
Gościu tam lata!
Ja wyszedłem jak...
Ej, kolejne ammo! Nie.
C Z-a! Szybko biorę C Z-kę i uciekam. Tam gościu latał, bierz C Z.
Smoke weed every day.
Fuck, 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 fuck!
Wy już uciekliście stamtąd?
Ej! Ukradli nam...
Nie. Maxior, człowiek Maxior wyszedł stamtąd.
To dobrze, wiesz, to może nas nikt nie zabije.
Ej, mamy C Z-ki. Wchodzę i uciekamy, nie?
Bierz tego kłada, jedziemy go zabić.
No. Ej, tam chyba leży kolejna C Z. Nie, to nie jest C Z. Wchodź, wchodź.
Le lezie C Z.
Tam leży C Z.
No podnoś tej temy, no.
Ten gracz był na lewej, na lewej.
Aaaa!
<laughs> Ja wiem.
Kto szczelił?
To o, Remus.
Jezu!
Ja też to słyszałem, no manie już taki...
Ktoś strzela.
O!
Jak chciał stary, ty tak jeździ.
Ten dopiero teraz załapał, że ktoś strzela.
Kur...
Wilk mi się przed twarzą zrespił.
Nie, kurwa tu... Ja jestem gdzie indziej.
Gdzie jest ten gracz?
Człowiek macie.
<laughs>
Ja jestem gdzie indziej niż wy, kurwa.
Widzisz go gdzieś?
Nie.
Tak, tak, mawiaj sobie, mawiaj.
Ej, chodź na ten dach zakampimy, jak masz C Z-kę.
No właśnie.
No. Na który? Na ten co...
No ja prowadzę, złaź.
No wypierdalaj.
Ile tu jest ammo, what the fuck? Tu trzeba byłoby autem. <gasps> M cztery, uuuu!
Ale puste, bo wziąłem stamtąd ammo.
Nie, ja jestem, jestem, jestem niżej, ja tu jest ammo, człowieku.
Ej, ale może ten gościu poleciał na dach. Patrzę tu, wiesz? Jeszcze
Zaraz będę chyba wyrzucał rzeczy normalnie, nie?
Chodź, idę na tego kłada.
Ja pierdolę, ile tych rzeczy.
Ten z C Z-ki strzela.
<laughs> Jak zaczyna już nie dowierzać, nie? Jak mój są...
Ej, takie...
Wiedzia... Gilly Sweet!
No, też znalazłem.
Ej, mi się kończy miejsce w plecaku.
Ja wywala... ja wszystko zjadłem i wywaliłem.
<laughs> A potem, a potem, że nie ma ten żarcia w, do, w tym, w namiotach.
Dobra, ej, najwyżej ktoś tego kłada za. Chodź za mną.
W dupie na miejscu ile wlezie.
Ej, czekaj, bo coś, coś, coś mam jakiegoś...
Co się stało?
Co się stało się?
Ja, jest, ja idę do szpitala jak coś, e, żeby się mnie nie zabili.
Idź, kurwa!
Mam jakiegoś maksiora na celowniku.
Co ty chcesz zrobić?
O kurwa! A! No i spadłem i połamałem.
O, to chyba już jest, już chyba znalazłem czwórkę bez maga, no.
Ej, byliście w szpitalu, bo był spawn, a nie ma medkitów, ziomale.
Ej, ma ktoś morfinę? Ej, ma ktoś morfinę?
My byliśmy.
No przecież, no przecież wszyscy są tutaj, a ty się jeszcze...
Morfinę nie mam akurat.
No stary, połamałem się, jedziemy do szpitala.
Ej, Roland, idę tam do ciebie, bo ja już tutaj przepatrzyłem swoje piętra.
Tam gdzieś po drodze jest Enfield, to możesz go wziąć. Bo ja wziąłem ammo do
Ale mam chyba...
Czemu nie mogę kucnąć?
Enfielda, tylko że nie miałem miejsca na resztę.
No, bo on ma C Z-kę.
Jedziemy do szpitala?
Boże, jak tu jest wysoko, hopie, kaj ty...
O.
O, jestem za tobą.
Dobra, idę do ciebie.
Idę...
Jak już praktycznie na samym szczycie chyba, bo nie wiem, jakie to jest duże.
A czego wy potrzebujecie?
What the fuck? Ej, ja stąd nie wychodzę, jeśli ktoś po mnie tutaj nie przyjedzie, nie ma opcji.
Słabo.
Czemu?
Nie mam za dużo...
Ile magów!
Ej, Remus, stój!
Ja wybiorę tylko amunicję.
Ja jadę po morfinę, ty kamp.
Ja już nie mam co brać, ja zaraz wyrzucę coś.
Dobra.
Ja tylko ammo biorę.
A walić tego, te, to, wyrzucam to, biorę to. Zaraz zacznę plecaki wyrzucę.
Ej, tam można ten most taki przejść, ten dziwny dziki?
Oponka.
Bo tu widzę taki jest tak...
Majki, tam wszędzie możesz chodzić, tylko uważaj. Bo ja już tam wczoraj...
Kolejny Ghillie Suit?
Nie, ej, jakiś typek na skateparku biega.
Dobra, ja idę go
To ja idę go zajebać. Ja jestem...
Ej, ktoś jest na billboardzie!
ściągnąć.
Serio?
Gdzie?
Chyba, nie, to czekaj, albo zo- zombie się tak zbagowało, albo ktoś na bil... Ktoś tam lata.
Ej, Majki, gdzie jest ten, ten typek na skejcie, bo ja jestem za, za bramą tutaj.
What the fuck, ktoś tam lata.
Też go nie widzę, nie widzę go na skejcie.
Chyba Cross albo ktoś.
O fuck, gili gościu!
Dobra, walić te plecaki wszystkie.
Gdzie?
Y, na dachu, za kontenerami.
A Jezus, znowu!
A!
To strzela!
Dobrze.
Nie.
Ja.
Gościu jest na kontenerach z, y, perfidnie przed...
To ja, Roland, nie strzelaj!
Y...
Ej, ktoś jest na dachu!
Gdzie?
Właśnie wiem.
A, ale on lata.
Gdzie?
Tam na dole.
Ja, to ja jestem chyba ślepy.
No to może cross jest. To jest pewnie, ej, to jest cross.
Spróbuję go ściągnąć.
Dobra, to bo tam...
Ktoś jest na dachu w gili, to jest ten gościu, którego ja widziałem.
Dobra, idę do góry.
Jestem na kontenerach, nikogo tu nie ma. A w sensie, że tam na dachu, tak?
Tak, tak, tam. Nie widzę gościa.
Dobra.
Na tym piętrze, co teraz jestem, tutaj nic nie ma, Roland.
Ja, ja idę go ściągnąć.
Co?
Ej, kto jeździ na kładzie?
Tu nic nie ma kompletnie.
Gość...
Idę wyżej.
Remus to ty?
No ja.
Tak, dobra, Remus.
Wyżej, ej! Mm, Remus, tutaj itemy się już tam wyżej nie respią.
Ej, kto wleciał w gili na skate'a?
Jak nie? Namiot tu jest, rozstawiony nawet.
Jest? Co ja to jestem chyba ślepy. O dobra, coś jest, ale tutaj już mniej itemów jest.
Oszukali. O kurwa, ile ammo!
Ej, ale tam... Tam był...
Co coś znowu? Znowu? To ja jestem chyba jakiś ślepy, nie?
Ja pierdolę, ile ammo. Smoke weed every day.
To wy już tam... Ej, macie czyste wyjście, to wypierdalajcie stamtąd.
No chłopie, my jeszcze nie doszliśmy do końca budynku.
Ja ej.
Stary, my jeszcze do, do góry nie doszliśmy całkowicie.
Do bazy macie ze trzy cztery minuty.
Ej, znalazłem jakiś wysoki plecak, what the fuck.
Ej, wchodzę na dach do Majkisza.
Okej.
Czy jeszcze teraz mieć ten? E, spadochron i...
Ty... Idź tam pierwszy, ja tu będę kampił i osłaniam cię z C Z-tą.
I gangsta, bitch!
Tam gościu widzi...
Chodź tam dalej, chodź tam dalej.
Ale tam właśnie był gościu, wiesz?
Weź, gdzie jesteś?
No to idę go zabić.
Ja cię osłaniam.
Wyżej, o, zbieram kolejny.
Osłaniam.
Bo jesteś w samym piętrze, dobra.
Majki, Majki, Ja wbijam do tego typa tutaj pomału.
Co?
To ja, nie strzelaj do mnie, jak mnie zobaczysz.
Dobra, uważaj, on gdzieś... Jest tam?
Cisen, ich habe Kinder.
No nie wiem, i dopiero wbijam na dach.
What the fuck? Więcej mu nie było? Lornetkę wyrzucam, w dupie ją mam.
Żebyś mnie nie zabił, Mike.
Ej, nie ma tu żadnego typa, ej.
Dobra, to widocznie zniknął, ale był.
Dobra, może wyrzucę...
Gili, Gili tam lat. Leci, leci po dachu.
Bandaż mi niepotrzebny, dobra.
Ej.
To ja, to ja jak coś.
Po takim dachu tam, gdzie... O kurde, co to było?
Słyszałem snajperkę.
Ja pierdolę te rzeczy.
Ja, ja...
Ile, ile tu jeszcze pięter zostało?
Następnym razem jak umrze, nie? To ja tutaj idę. Od razu.
Jest jakiś typek tu.
Maxior, ty... Gdzie?
Jebie.
Maxior, wiem, że latał Maxior tam, ty teraz za te kontenery Maxior będziesz wskakiwał?
Wszedłem na budynek.
To ja jestem kontenerach.
Ej, Roland! Na samym, na samym dachu są dwa namioty rozstawione.
Ej, to jesteś ty...
Ta?
Roland!
Co?
Daj mi m- painkillera.
Ale jest...
A ja jestem na samej górze.
No to nie Roland, Majki.
Painkiller...
Ej, ktoś jest, ej, ktoś jest na Skype'ie w gili.
Leży.
Strzelajcie!
Na jakim Skype'ie?
Gdzie jest?
No na skejcie gościu biega, no.
A, ja zrobiłem na Skype'ie.
Daj, dajcie mi morfinę, ten, znaczy pain,
Rzuciłem...
Ja dupce!
painkillera.
Kurwa, na środku.
Że ja nie mam
Ej, ty jest,
O,
spadochronu, nie to...
Mike, gdzie ty jesteś?
jestem na samej górze.
Miałeś snajpić?
O kurwa. Do nas.
Kto strzela?
Snajper.
Padnij!
No i G G. Majki, czemu ty z dachu zlazłeś jakiegoś?
Ej, jakiś typek!
Dwa razy go trafiłem!
Ej, typek mnie tu wziął z tego.
Ty, Bezi.
Co?
Oni tego jeszcze nie słyszą, spierdalamy?
Typek mnie z noża wziął.
Też tak... Tak chyba robimy.
Tak jest.
Idzie.
Dobra, spadamy stąd.
What the...
Jak co?
Nie, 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 ja stąd wychodzę, dawaj, uciekamy, bo to jest...
Tutaj, ej, tu.
Ej, z noża mnie chce ściągnąć!
Dobra, na nich się skupili, spadamy.
Roland, tutaj.
Ej!
Ja spierdalam.
Puśćcie!
<laughs> Każdy stąd chyba już wydupia.
Mam, mam, gonię typa, gonię typa, gonię typa.
Uciekamy do bazy, nie? Lepiej, Bezi.
A, też tak. Chuje.
Za dużo item.
Ej! Ej, kto jest, kto to jest? Remus?
Ta, zabiłem tego typa.
Boże, ten budynek ma pięter.
Ej, kurde, tam był gościu w tym.
Dużo.
Dostał dwa strzały z C Z-ki, on przeżył, to jest niemożliwe.
No ile tu jest pięter?
Nie wiem, lecę do przodu cały czas.
<laughs> Jaki sprint przez ten. Jak wyjdziesz, to poczekaj na mnie.
Ej, tu nie ma.
Ej, tu drzwi, <laughs> ej, tu drzwi nie ma.
O, tu jest.
Ej, gonię typka, będzie wbijał na dachy zaraz.
Dobra, jest, chodź szybko.
Dobra, Roland, zwalamy stąd.
Prowadź, mistrzu.
Ej, wy jesteście na tym wielkim?
Już nie.
Nie, już spierdalamy daleko.
<laughs> Idziemy do bazy, nie?
Mamy za dużo itemów.
<gasps> Remus, to ty... O kurde! O cholera.
Zabiłem typa, zabiłem typa. Jakiegoś full fest uzbrojonego.
A to ty byłeś.
Bez nagrywasz?
Ja nagrywam cały czas.
Yy, lata Gilisucie?
Ej, tak, tak, zabiłem.
Dobra, to ja do niego strzelałem.
U Maxiora akcja, u mnie zbieranie itemów z budynku.
To zasłonię.
Tak. I, ucie i brawurowa ucieczka w naszym wykonaniu.
Re...
Ej, nie mam plecaka większego. Ej,
Ej, Remus, jak ty tam skoczyłeś?
No, normalnie.
ej, mam amunicję, a nie mogę jej wziąć. Ej, czekaj.
A wie, wiesz ile ja mam amunicji?
A ile ja?
Remus, nie mogę, perfidnie, nie mogę doskoczyć.
No rozpędź się jakoś, skocz.
Ja tędy przejdę jakoś. Są tu jakieś okna? Kurde, nie ma, dobra, to do...
No ale...
Dawaj górą.
Bieda.
Gdzie są te snajpery?
Ciul! Jeszcze brakowało, żebyś nogi połamał i morfiny nie miał.
Spokojnie, mam morfiny.
<laughs> Zabezpieczyłeś się?
Tak.
Remus, tepnij mnie tam, gdzie mnie zabiłeś, bo to nie było fair. Czemu nie było fair? Znalazłeś itemy i masz go tepnąć teraz.
Kurde, jakoś tak czuję się odsłonięty idąc tą ulicą.
Wow.
O fuck, to ty, Remus, dobra, straszysz.
Dead, myślę.
Jakby tu iść tak, żeby kurde... O, tubel niezauważony. O!
Co?
Szukam jakiejś takiej fajnej drogi. Jak, jak nie dotrę do bazy, nie, to się chyba powieszę.
No nie idzie tam wskoczyć, walić to.
Ja mam tego, yy, Hatcheta i Winchestera czego.
Ja mam teko...
Ty! Słuchać auto!
Okej, yy, jestem na dachu.
Okej.
Masz ammo do C Z-ki ten?
Trzeba normalnie silnik.
Yy, jeden mag mi został. O, rozglądam się z C Z-y.
Ej, ja mam Infielda trzydzieści ammo, idę na dachy chyba.
Dobra, spadamy. Na dół, na dół.
Wy spadacie, tak?
Kurde.
No!
Kurde, my jesteśmy już ten! Zaraz będziemy w tym, w drugim, w tego.
Przy moście.
No.
Ej, Remus, pamiętasz, gdzie daliśmy kłada?
Yy, ja mam go skrytałem.
Teraz będziemy przy tym najgorszym możliwym miejscu, przy moście. Czekaj, mogę ci Bloodbaga dać, chcesz?
Ja to chyba... O, to daj mi, bo jestem na strzała teraz.
Ja jebie.
Ja bym chciał skoczyć tam, gdzie jest Remus, no ale... Jakoś mi...
Normalnie jestem tak zestresowany.
A, dalej słyszę silnik.
Okej, jestem, wow.
Czekaj.
Nie wiem, czy nie ma takich skis jak Maxior czasami.
Idę do was, tam do bazy.
O kurde, szybko!
Bo ja też mam luty.
Biegnij!
Gdzie kto jest? Gdzie? Gdzie ktoś jedzie?
Biegnij! Maxior się zbliża.
Maxior się zbliża. Gdzie wy jesteście w ogóle na mapie? Czemu ja nie mam mapy?
<laughs> Czemu ja nie mam? Ja mam za to jedenaście chyba.
W ogóle? Ja też dużo mam.
A ja nie mam ani jednej.
Remus, jak coś, to jest bagnięty kompletnie system zbierania plecaków podejdzie, kogo, jak kogoś zabijemy, bo zabiłem typa i nie miał plecaka.
Jak bagnięty?
Ej, Remus.
A on może nie miał go tego plecaka.
No ale jak miał, skąd miał item, jak nie miał plecaka? No wat.
Sloty można wykupić.
No.
A widzisz, a?
No ale wiesz, to już jest jakiś, to już jest czwarty przypadek, nie?
I widzisz człowiek, widzisz...
No zen.
Widzisz człowiek Maxior?
Ej, ktoś idzie jeszcze z Kate'ą?
Właśnie, czemu ja nie, nie skupiłem wtedy slotów na tym miejscu?
Maxior.
W tym budynku.
Ej, jesteś geniuszem.
A i tak mamy wszystko.
Remus, gdzie, gdzie jesteś?
Znaczy no, najlepsze rzeczy mamy, nie?
No. Człowiek Maxior, niemożliwe staje się możliwe.
Maxior też ucieka, widzę, z, z akcji.
Co?
Też uciekasz z akcji?
No uciekam z akcji, bo zabiłem typa uzbrojonego tego w gili. On, on miał M cztery Infielda.
No, to dobrze, bo ja, ja do niego dwa, dwa strzały oddałem do niego z C Z i nic. Tak gościu, a pój pójdę se stąd, bo miałem, no.
Normalnie... Roland, jak ktoś będzie, to nie oszczędzamy ammo.
Co?
Jak ktoś będzie szedł, to nie oszczędzamy ammo.
No, nigdy.
No to poczekajcie, pójdziemy w trójkę.
Mnie, mnie ciekawi, gdzie...
Nie!
Nie, nie, nie!
Ja pierdolę.
Biegnij, Max, Bezi.
Mam dziesięć medkitów przy sobie, ale nie, to nie.
Ja mam, starczy mi, trzymam.
Ja mam cztery chyba.
No, widzisz, damy radę. Kurde, boję się tym mostem iść.
Remus.
Nie wiem, czy nie
Co?
Gdzie
przepłynąć czasami.
To i idźcie gdzieś
ty jesteś?
Właśnie też mi chodzi w ogóle ten pomysł.
dookoła, a nie. Ile macie
Ja będę dookoła, pogięło cię?
Co?
Gdzie jesteś?
Kurde, nie!
O, piesek szczeka.
Gdzie jesteś, Remus? A dobra, to ty chyba.
No ja tutaj jestem.
Jezu, straszysz.
Robi wow.
No kampię na ludzi, nikogo tu nie ma.
Gdzie oni są? Oni już uciekli?
No ja nawet mapy nie mam, żeby sprawdzić.
Ja do mojego psa zamiast daj głos, mówię wow.
Bo...
I robi wow. Idź
<laughs>
Ty patrz, patrz, patrz!
powiedz wow.
Dwóch typa tu biegnie.
Wow.
Gdzie?
Patrz, tu, tu, ulicą.
Brawo. Taki dobry Amstaff.
Patrz.
No, tak?
Nie widzę nikogo.
Patrz.
Dobra, czekaj, nie, jak zbierają itemy jakieś.
Daję pięć euro gąbek, że ich zabiję.
Yy, który...
<laughs> pięć euro gąbek.
To nie oni, to nie oni, zabijaj.
Ale czekamy aż, aż zaczną zbierać.
Ale oni się gonią, oni się gonią, nie widzisz?
Dobra, strzelamy.
Strzelajcie.
Roland już blisko.
Strzelajcie, dobra.
Emocje sięgają zenitu.
Ej, co jest?
I tak tuż przed wejściem do bazy taki snajper, nie?
Chciałeś to, gość zniknął.
Może coś pod bazą nam zostawią przy okazji.
Okno.
No. Albo przy okazji przy, bo przy bazie będzie snajper.
No też, no właśnie tego się obawiam, bo wszyscy wiedzą, gdzie jest nasza baza już, nie?
Zabity.
Jeszcze jakbyśmy mieli na jakimś zadupiu, ale nie.
Wylądował na skejcie ktoś.
Typek, typek przy czerwonym moście, a ja idę z nimi.
Człowiek Maxior!
Widzisz, a my
A mówi...
Strzelę jeszcze raz.
minęliśmy ten nie.
Mówi, poczekajcie na mnie!
Muszę przeładować, nie mam już ammo do C Z-ki.
<laughs> Wykrwawił się.
Ej, jak wy się z nimi ten y, minęliście? Dwóch typ...
Nie wiem, nie jestem rolnikiem.
Nie jestem rolnikiem.
Nie mam już ammo do C Z. Dobra.
Ej, boję się iść tą ulicą, ja będę szedł tak, żeby jak coś to zeskoczyć.
No, spoko, ja też.
Na most się wbiliście?
Jaki most, człowieku?
Nie, normalnie przeszliśmy przez środek mostu.
Remus, idziemy tam po itemy jakieś.
<laughs> Mówiliśmy, że jesteś pechowy.
No, ty wciąż nie wierzysz w to. Uwierz w to.
Trafi na pączek bez lukru.
No właśnie, be bez dżemu.
Bez lukru. Bez dżemu, kurwa.
To już to jeszcze większy pech.
Potrzebowałbym ammo do C Z.
Jakbyś nie miał lukru, to już w ogóle to by było pechowe, nie?
A przecież miałem dwa magii, czemu już... Ja walę, takie coś.
Miał der.
Taki interes.
Pierdolę te wyścigi. Muszę dogonić bez jego.
Spadłem na, skoczyłem z dachu, spadłem na zombiaka i nie odjęło mi to H P.
Hmm.
W sumie mogłem tego typa iść zabić.
Dobra, powybijaliśmy tam na skejcie.
Kurwa, mam Hilda, mogłem go zabić.
Ej, biją się zombie, Remus.
Auto! Barak! I auto!
Para! Nie dawaj!
Cztery auta tam są! Cztery auta pod naszą bazą!
What? What the fuck?
Co?
Dawaj sprint do bazy, odkładamy itemy i robimy złodziei.
Gdzie?
No pod naszą
No pod, pod
Gdzie te auto?
bazą!
naszą bazą cztery auta nam przywieźli!
Barak, Tomfa, albo jak się to nazywa?
Tampa.
Tampa?
Pierdolicie.
To nie!
No nie no serio!
Pa, teraz myślisz, że my mamy sizy.
A to jedno jest... Tampa jest wybuchnięta.
Ammo do C Z.
Ej, ale wam ktoś kurwa...
Przecież my będziemy mieli pięćdziesiąt pojazdów zaraz.
Ty coś jest, coś jest w tej szopie przed nami.
Szybko, szybko, nie, ta, ja tam w dupie, ja chcę itemy odnieść pierwszą.
Odnieście itemy najpierw, kurwa.
Du, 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 du.
A ja
Widzicie?
Ej, Sanchez tu jedzie!
obczaję góry, ko-
Dobra, ja wciepnę do pierwszego lepszego na razie, bo to...
Nie no, wściepnij tutaj.
Ej, dobra, to Remus. Chyba.
Czekaj, gdzie?
Tam gdzie ja ci pójdę, albo tam obok na
Remus, dobra, Remus.
Wsiadaj, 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 nie ma czasu, olej to.
lewo.
Ale tu jest C Z.
A magazynki wsadzaj tutaj jak coś, okej?
Nie ma, wsiadaj, jedziemy.
Dobra, bronię.
Ale no, zbieramy itemy, bo tu wszystkich powybijaliśmy.
Tu magazynki wkładaj tam gdzie ja jestem.
Ale ciała poznikały.
Majki, Majki, nie zbieraj lutu, bo wiesz, jak się to kończy.
No.
Zawsze przy lucie zabijają, tym bardziej przy skejcie, to już w ogóle.
Już z pełnej ramy.
Dobra, to gdzie... Gdzie jesteś, Remus?
Wsiadaj no.
O, fuck.
Zaraz się dam, będziesz sam mógł włożyć itemy, tylko poczekaj jeszcze.
Dobra, szukam cię, gdzie ty jesteś?
Majki.
Dobra, wkładaj tutaj bronię tam.
Gdzie jesteś? Ja jestem tam, tam gdzie byłeś na początku, dobra.
Tu gdzie...
Idę do ciebie.
Jak mnie zapsiągnie jakiś sam.
A i jaja sobie robicie z tymi samochodami?
No, no nie!
Kurwa.
Jedź. Remus.
Zaraz podejdziesz i zobaczysz, nie? Ile tego tu jest w pizdu, nie?
Kurwa widzę.
Ej, ale wam ktoś to przywozi.
<laughs> Teraz, teraz, o!
Ale wam ktoś to przywozi, jak was nie ma. Ej, chodźcie się zakampimy i sprawdźmy, kto to przywozi.
Pi- Pierwszy Maxior wbijaj do bazy, potem te auta.
Czemu? Mamy nowe auta.
Ale nie, chodźcie się zakampimy.
Ale by były, ale patrzcie, bo byłyby auta i fragi. <laughs> Tak, i lód.
Ale potem by już wam nie dawali aut.
No właśnie.
Bo, no.
Ej.
Ale nie, ja tylko chcę sprawdzić, kto to przywozi. Trzeba się zakampić tylko.
Na co zda?
Dobra, Bobcata wsadzam już do środka. Pyk!
To ja, to ja. Ej, jakiś typek tu biega. Czy to wy?
To ja, to ja, to ja! Bier, bier baraka, ja biorę to.
Dwa.
O fuck, prawie był.
Jeszcze coś tu jest?
Ktoś tu biega!
Remus po ścianach jeździ, po suficie.
To Remus jest w baraku!
Nie, Remus jest ze mną.
No to ktoś nam baraka właśnie zajebał.
<laughs>
What?
Co?
Pierdol.
No.
To z czemu nie strzelałeś do tego?
No bo myślałem, że mówicie Remus, Remus, no to chuj Remus.
No gadam, że Remus jeździ po ścianach, bo ja z nim jadę.
No to jedziemy za nim, dawajcie, przecież to jest wolne.
Czekaj, Mesa się naprawia.
Kurwa, no to dawajcie po Sancheza, jebać tą mesę.
Już go nie złapiemy, no skąd wiecie, teraz pojechał?
Ja pierdolę. Ja myślałem, że ten wsiada.
Ale, ej, ale... To...
No bez ja.
Czekaj chwilę, muszę coś sprawdzić.
To co, z czterech pojazdów jeden został?
Dobra.
Dwie Bobcata wsadziłem.
Dwa.
Aha.
No to, ale jeden był wybuchnięty, jak już przyszliśmy. Ale ktoś nam podstawia tyle aut, że to jest magia, ej, nie?
Prosimy więcej, ale na, na przykład F B I by się teraz przydało.
Kurde, no F B I jeszcze nie mamy, to by było spoko, nie?
F B I, no i F B I tylko.
Le Landstalkery też są bardzo fajne, nam ich brakuje, nie?
Tak, tak.
Tampy też.
Tampy też.
Sanchezy, Patrioty w dużych ilościach.
Tampy też całkiem spoko. Chuj, ja idę odłożyć tej
No patriotów mamy mało trochę. Mamy tylko trzy patrioty, nie?
Kto Skatepark L S?
No.
<laughs> Na pewno już nie my.
Jem pączka. O, mam drzem. Mm.
O właśnie, idę sobie po pączki.
Remus, Remus, gdzie jest Remus, żeby go znaleźć?
Co chcecie ode mnie?
Chcę zobaczyć, ile fragów masz. Remus, widziałem cię, jesteś na samej górze. Trzech zabiłeś już w sumie. Dzisiaj, raczej w, w tym życiu.
W tym życiu.
Kurde.
O, Bezi.
Hmm.
Jak będziesz na P G A z Maxiorem, nie?
Ej, nie jedziemy na skate'a.
Ustaw
Hmm.
Oj, snajper!
cztery krzesła, w jednym podpiłuj nogi, nie?
O kurde. Oś.
I daję pięć złotych, że, bez, że Maxi siedzi akurat na ten, na którym są podpiłowane d- nogi.
O fuck. O fuck.
<laughs> Kaj ty jedziesz?
To jest bardziej niż pewne. Szuka tego baraka, tylko tu wjechać muszę.
Ej, jedź do bazy. Jedź już do bazy, nie ma co.
Czy tak, tylko wyjadę zobaczyć, co się dzieje.
A kurde, jak gracze zobaczą na filmiku, ile macie pojazdów, to powiedzą, że ja wam to respię.
Już tak mi mówili.
Już, już dzisiaj taki jeden komentarz przyszedł.
Remus, bo stoimy.
Kisze na, widać praktycznie na każdym odcinku, jak je znajdujemy, nie?
Ale co tam?
Co tam? Napiszę, że się respią. Ro- walić to.
No, że tam <laughs> moc Jezusa pomogła.
Tak, bo Bóg tak chciał i mamy dużo pojazdów.
<laughs> Moc Jezus.
Ej, dużo, ej, kurwa, ciekawe ile będzie już tysiąc namiotów. Już czterysta już.
Ogień, ziemia, woda!
Ej, może tu znowu będzie tam coś, nie ma nic.
Ej, skąd masz trzech paka? Aha, bo teraz be- będę wgrywał nowe skiny plecaków w końcu.
E, znalazłem na skejcie.
Uuuu. Dobra, ja zedłem na chwilę.
Mhm.
Tak.
Muszę ogarnąć.
Dobra, to co, kończymy odcinek, co, Bozi?
Mhm.
Remus jeździ ciągle w coś wali, no.
Bo piszą mi na Skype'ie, no.
No to dziękujemy za uwagę, trzymajcie się, cześć, papa.
Mm, a to jedzie, jedzie.
Hej.
Siemano.
Na razie.